Witam Cię w kolejnym odcinku Myślenia Niekonwencjonalnego, czyli vloga, w którym mówię o duchowości, uczuciach, emocjach oraz o tym, co można zrobić każdego dnia, aby poczuć się odrobinę lepiej. Więc tak, mamy czas świąteczny, czas odpoczynku, czas często też jakby kojarzony z czasem z rodziną, etc., etc. Więc tak, skoro mamy czas odpoczynku, mamy czas na zatrzymanie się, to właśnie dzisiejszym tematem będzie puszczenie napięć, które się gromadzą tak naprawdę przez cały rok, tak? I no właśnie, o co chodzi z tymi napięciami? Jakby zacząć? Są struktury, w których które skłaniają do tego, żeby właśnie ten stres gromadzić. Jest bardzo szybki pęd życia też teraz. Nie mówię, że teraz, że w tej chwili, że w grudniu czy coś w tym stylu, tylko że ogólnie ostatnie lata pokazują, jak dynamicznie sytuacja na świecie się zmienia, jak dużo jest bodźców różnego rodzaju. Ogólnie jak dużo się dzieje, jak dużo nasz mózg musi przetwarzać, a w porównaniu do tego, co działo się jeszcze chociażby 10 lat temu, prawda? I no właśnie. I co się dzieje przy takim przetwarzaniu, przy takim pędzie życia? No właśnie gromadzą się różnego rodzaju napięcia, czy to w ciele, czy to na poziomie emocjonalnym, chociaż jest to na swój sposób połączone, a czy to na jakiejkolwiek innej płaszczyźnie. Głównie skupimy się dzisiaj na napięciach w ciele, właśnie na napięciach związanych z emocjami, ze stresem, z depresją też to się poniekąd wiąże, jakby nie patrzeć, więc no właśnie, co z tymi napięciami, co można z nimi w ogóle robić? Przytoczę przykład wczorajszego masażu, którego doświadczyłem, który właśnie był mocno uwalniający. <laughs> Polegał on na uciskaniu punktów na moich plecach, które miały duże ładunki, przez co ja poprzez krzyk uwalniałem te napięcia emocjonalne, czy no głównie tam był stres. Co się nagle wydarzyło? Nagle się okazuje, że kończę ten masaż, wstaję i czuję się jakoś lekko, jakoś tak swobodnie. Mega, w ogóle nie spodziewałem się, że tak mogę. I tu jest punkt, że czasami można się tak przyzwyczaić do tego bycia w ciągłym napięciu i w ciągłej gotowości, w trybie w cudzysłowie walki, że Że idzie zapomnieć o tym, jak to jest czuć się lekko. Nie mówię, że każdy tak ma, ale pewne jednostki mogą mieć do tego tendencję. Na przykład ja. No właśnie. I w takim razie jak rozpoznać tego typu napięcie, skoro czasami nawet nie zdajemy sobie z niego sprawy? Czyścić na bieżąco. Po prostu. Czyli pamiętać o tym, że pomiędzy pracą, działaniami, znajomymi jest też na przykład sen, regeneracja, jest też na przykład właśnie taki czas jak teraz, gdzie można się zatrzymać na chwilę, spojrzeć bardziej do siebie, zobaczyć, czego mi brakuje. Gdzie można po prostu regularnie stosować praktyki chociażby wyrzucania tego poprzez krzyk. Krzyczeć w poduszkę, krzyczeć może w lesie niekoniecznie, ale w miejscach, w których po prostu będzie to wskazane. Można puszczać napięcia poprzez sport. Jeżeli na przykład jesteś osobą, która dużo siedzi za biurkiem, która ma raczej siedzący tryb pracy, która nie ma dużo aktywności, no to jasne, że tak. Pamiętając o tym, że im więcej jednak jest tego sportu, tym bardziej trzeba zadbać o swoje ciało. Bo w drugą stronę, jeżeli jesteś sportowcem, który bardzo dużo działa, który ma, nie wiem, po 5, po 7 treningów w tygodniu, no to w drugą stronę te napięcia odkładają się na poziomie mięśniowym, więc wtedy warto zadbać o fizjoterapeutę, o masażystę, o odpowiednią dietę, żeby te mięśnie wchodziły w ten stan regeneracji i wszelkiego rodzaju inne aktywności, które mogą się do tej regeneracji przyczynić. Nie wiem, przychodzi mi przykład chociażby maty akupresurowej. Więc warto sobie sprawdzać regularnie, po prostu jakiego rodzaju napięcia mogą mi towarzyszyć, bądź nie, bo może się okazać, że tych napięć nie ma. Regulować je odpowiednio, przez też na przykład chodzenie raz na jakiś czas do psychologa, tak po prostu, profilaktycznie, nie po to, że a jak się nagromadzi, to teraz pójdę, zrzucę to wszystko i potem znowu będę mogła nagromadzić. No nie. Jeżeli będziesz regularnie dbać o swoją psychikę, o swoje ciało, to nie będzie tego gromadzenia i nie będzie potrzeby puszczenia tego, bo będzie to puszczane na bieżąco, czy to poprzez praktyki, czy to poprzez na przykład odłożenie telefonu też raz na jakiś czas. Mega ważna rzecz. Dlaczego? Ponieważ Facebook, Instagram, TikTok to wszystko działa na bodźcowaniu, a bodźcowanie wprawia nasz umysł w niesamowicie wysoką aktywność. Przez wzgląd na tą aktywność ciało wchodzi w stan gotowości, napinają się mięśnie właśnie, zaczyna się odkładać w tych mięśniach, bo umysł przeżywa te wszystkie filmiki bardzo intensywnie. I to też jest fajny patent. Jeżeli dużo korzystasz z telefonu, odłóż go w te święta. Może właśnie to będzie ostatni filmik, który obejrzysz na przestrzeni najbliższych kilku, kilku dni. I tego Ci życzę tak naprawdę.
Jest to chyba nazywane detoksem dopaminowym ogólnie rzecz biorąc, takie odkładanie telefonów. I co? I pozwól sobie na to, bo to też zrzuca napięcia, bo wtedy twoje ciało wchodzi w stan tej regeneracji, pozwala sobie na to, bo nie ma tysięcy bodźców, na które musi reagować w chwili natychmiastowej, tylko jest ten luz, na który w końcu może sobie ciało pozwolić. Oczywiście są jeszcze różne inne praktyki ruchowe, praktyki oddechowe, praktyki medytacyjne, etc., etc., etc. Jest ogromna możliwość znalezienia dla siebie odpowiedniego narzędzia. Ja podałem dosłownie kilka do kilkunastu z nich. Znajdź takie, które będzie odpowiadało Tobie i pomyśl o tym, w jaki sposób możesz wpuścić swoje napięcia i spędzić te święta, ten czas po prostu dla siebie. Czego Ci życzę raz jeszcze z całego serca i oddelegowuję się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.